Witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. W tym przygotowałam dla Was coś, co ja uwielbiam, czyli kolorowy makijaż. Wcześniejsze nie były takie aż, nie miały takiej mocy kolorów. Chciałam pokazać, jak to robię, bo mm, <laughs> najczęściej to pytanie słyszę od mamy, ale od innych osób też je słyszę, czyli na przykład jak mieszczę tyle <laughs> kolorów na powiece, tak? Tak dokładnie to pytanie brzmi. Mm, chciałam Wam pokazać, jak to robię, chociaż nie jest to w ogóle skomplikowane, po prostu no nie wiem, <laughs> trzeba się, nie wiem, czy tego nauczyć, czy to przychodzi samo, w sumie mi przyszło samo i yy, mam nadzieję, że komuś taki filmik się przyda i zapraszam do oglądania. I jeszcze Was proszę o kciuki, jeśli Wam się podoba, opinię na temat makijażu, na temat filmików i zaczynamy. Na powiekę mam już nałożoną bazę, za bazę posłużył mi płyn Inglot Duraline. I pierwszym cieniem będzie cień z cień sypki glazel Visage z tej wieżyczki. Nie pamiętam <laughs> teraz, czy to była Tropic, ale chyba tak, napiszę jeszcze na dole. Nakładać go będę pędzelkiem Pirene, takim precyzyjnym. I biorę ten tutaj taki zieloniutki cień i nakładam go w wewnętrzny kącik. Lepiej nakładać po troszkę, bo z sypkimi cieniami to nie jest aż tak łatwo, przynajmniej nie mi. Lepiej dokładać, niż za dużo nawalić się zaraz osypie i... Dobra, teraz cień, cień miętowy z glazel Visage. Jak mówiłam w filmiku o nagrodach na konkurs, właśnie to mówiłam, że muszę się postarać o cienie, które dostałam jako zamienniki i firma się wykazała wielkim sercem i po prostu dostałam te cienie ekstra. Są te dwa i właściwie ten to nie jest dokładnie ten, który jest w nagrodach. Ten z nagród to jest... O, to jest ten. I on jest troszeczkę ciemniejszą miętą. Aż tak tego teraz nie widać, to widać dobrze na... jak już jest na skórze ten cień. Ale ten, który jest w nagrodach, też jest piękny. Cieszę się, że mogłam je pomacać w końcu. Okej. I to jest cień H dwadzieścia sześć. I go nałożę pędzelkiem pasującym do tego cienia Bdellium Tools siedemset siedemdziesiąt siedem.
Tak mniej więcej trochę za połowę powieki, tak może, o, trochę za, co już jest właściwie dwie trzecie powieki ruchomej. Teraz cień również Glazel Visage, ten właśnie, którego <laughs> zamiennikiem w nagrodach jest ta mięta, jest to cień sto czternaście turkus, ten tu. I go nałożę pędzelkiem Bdellium Tools siedemset siedemdziesiąt dwa na resztę powieki ruchomej. I łączę te dwa cienie razem. Teraz biorę fiolet, fiolet Glazel Visage numer S szesnaście, ten, oj, tu. I pędzelek Hakuro H siedemdziesiąt sześć, czyli malutką kuleczkę, którą ten cień wprowadzę nad załamanie powieki. Teraz cień ten tu, Glazel H dwanaście i tym samym pędzelkiem nakładam go nad ten wcześniej nałożony fiolet. W ogóle pokażę wam, pokażę wam, jak na palcu wygląda ten cień. Ten tutaj jest po prostu niesamowity. Tak się prezentuje, nie wiem, jak to będzie widać na kamerze, ale jest niesamowity. Nie miałam takiego cienia, jest tak po prostu piękny. I właśnie on jest do wygrania <laughs> między innymi w konkursie na makijaż i rozdaniu, jakie organizuję. Chyba we wszystkich paletkach jest, ale teraz nie pamiętam. Więc jak najbardziej warto. Już to podkreślam.
Teraz trochę jeszcze dam tego poprzedniego fioletu. I biorę róż, róż z paletki Sleek Makeup, paletka Candy. Tu ten matowy róż. Go nałożę pędzelkiem Hakuro H osiemdziesiąt, kuleczką nieco większą. I rozcieram te fiolety, tak żeby tego nie, różu nie było aż tak dużo. Żeby te ruchy nie były za mocne, pędzelek trzymam tak bardziej na końcu, z daleka od skuwki. Tym samym pędzelkiem nabieram ten jaśniejszy fiolet. Teraz pędzelek Hakuro H siedemdziesiąt cztery, większa kulka. I paletka Sleek Makeup Au Naturel. I biorę cień ten tutaj. Teraz dobieram cienia tego. Teraz paletka Vipera, którą gdzieś położyłam. Mam, <laughs> już się gubię trochę w tym wszystkim tu. I pędzelek Essence, kuleczka. I tą kuleczką nakładam cień tu pod całą brew, cień Vipera dwadzieścia jeden.
Teraz jeszcze trochę wrócimy do różu. Znowu róż Candy i pędzelek Bdellium Tools siedemset siedemdziesiąt sześć, czyli ten taki kuleczka, ale z płaską skówką z jednej strony. Nabieram róż i tu tak leciutko, tylko go jeszcze rozcieram. Ok. Jeszcze troszkę fioletu, żeby to wszystko było ładne, żeby było widać te wszystkie kolory, nie jeden drugi zasłoni, żeby było ładnie roztarte. I gotowe. Teraz biorę cień turkusowy Glazel Visage i nakładać go będę pędzelkiem Pierre René na dolną powiekę, zewnętrzny kącik i łączę go z górą. Trochę to nieidealnie mi wyszło, teraz to szybko poprawię. Teraz biorę miętę, ją od wewnętrznego kącika prowadzę do środka. Zostawiam tutaj taki przerwę między tymi dwoma cieniami. I w tą przerwę nakładam teraz fiolet H dwadzieścia sześć, nie, tak? H dwanaście, tfu. Teraz jeszcze tylko górną powiekę poprawię, tam gdzie mi się trochę posypało fioletów.
I przechodzimy do eyelinera. Ja użyję fioletowego eyelinera Glazel Visage w pisaku. W sumie jest taki śliwkowy. Pomogę sobie lusterkiem. I robię kreskę, która tu pójdzie równo z końcem cieni. Zrobię chyba poza kamerą, bo to będzie trudne tak zrobić na odległość, niewygodne. <laughs> Więc zaraz do Was wracam. Kreska gotowa, rzęsy podkręciłam zalotką, teraz je wytuszuję. Yy, użyję tuszu Pierrena Lash, yy, Lash Precision na górne rzęsy oraz na dolne tuszu Glazel. Teraz nałożę białą kredkę, kredkę Glazel Visage na linię wodną. I makijaż gotowy. Troszkę go przybliżę. Tak się prezentuje. Zaraz jeszcze przeciągnę brwi Aqua Brow i stylizatorem z Mio. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał, że któraś z Was skorzysta, że makijaż się <laughs> podoba i że zostaniecie ze mną, będziecie oglądać. Tyle na ten filmik. Do następnego. Mam nadzieję, że też niedługo. Na razie.